Nazywam się Piotr Tymochowicz i nagrywam ten materiał z kraju, gdzie pieprz rośnie. Proszę Państwa, za mną na tak zwanym tle widzicie człowieka, który nazywa się Adam Ślusarz. Człowieka, który parę lat temu, ładnych parę lat temu był oskarżony o zabójstwo taksówkarza. Adam przesiedział pięć lat w więzieniu, proszę Państwa, po czym sam dostarczył prokuraturze dowody swojej niewinności. Wniosek jest jeden. Kolejny człowiek spośród bardzo, bardzo wielu, których przedstawiałem, których prezentowałem, który niewinnie przesiedział pięć lat w więzieniu, ponieważ w Polsce nie działa, nie tylko nie działają prawa człowieka, proszę Państwa, ale nie działa żadne domniemanie niewinności. Najpierw wskazują media, z wielką ochotą zresztą, i już to stało się dniem powszednim w Polsce, że media skazują najczęściej niewinnych ludzi. Tak było ze mną w dwa tysiące siedemnastym roku, tak jest z wieloma innymi osobami, tak było wreszcie w latach dziewięćdziesiątych z panią Beatą Pasik, która, która osiemnaście lat, proszę Państwa, przesiedziała niewinnie w więzieniu. Wiem to nie z analizy akt, nie z analizy całej sytuacji, ale stawiam całą swoją wiedzę i doświadczenie na szali, widząc, co ta kobieta mówi i w jaki sposób mówi, to ewidentnie świadczy o jej niewinności. To, że to się nie pokrywa ze wskazaniami wariografu czy poligrafu, proszę Państwa, to jakby nie ma wielkiego znaczenia, bo po pierwsze to nie jest w polskim prawie żaden dowód w sprawie, a poza tym ludzie się denerwują nie tylko wtedy, kiedy mówią kłamstwa, kiedy oszukują, ale <laughs> denerwują się zazwyczaj ci, którzy pierwszy raz są badani na poligrafie czy wariografie tak zwanym. Więc, więc to, to nie, to nie może, to nie może być decydujące. Natomiast widać ewidentnie z jej mowy ciała, ze sposobu, w jaki mówi, z argumentacji, że ona nie dokonała tego morderstwa. Podobnie jak zresztą tutaj prezentowany Adam, który udowodnił swoją niewinność. Proszę Państwa, ja byłem trzymany w areszcie tymczasowym w dwa tysiące siedemnastym roku. Ja dokładnie to czułem, jak wielka jest presja, jak bardzo ważne jest dla prokuratora to, żeby za wszelką cenę po prostu mnie skazać. Przecież on, Adam Borkowski, Wymieńmy go z imienia, nazwiska. Bandyta, który potem usiłował mnie zabić. Najpierw doprowadzić do samobójstwa, a potem, potem do zabójstwa. Proszę Państwa, oni są prokuratorzy, bandyci i sędziowie. Oni są bezkarni. To wy, my rozmawiamy o polityce. Często rozmawiamy, proszę Państwa, o tym, że no, politycy to tacy reprezentanci nieformalni, tajni lobbyści wielkich biznesów, bo tak jest tak naprawdę. Każdy polityk do tego się garnie, żeby być właśnie przygarniętym przez tych tak zwanych wielkich panów. A kto to są owi wielcy panowie? Proszę Państwa, to jest przemysł farmaceutyczny, firmy farma-, farmaceutyczne. Po pierwsze. Po drugie, to są banki wszelkiego typu. To jest niezależna kasta, niezależna mafia tak zwanego systemu. To jest wreszcie przemysł zbrojeniowy. To jest przemysł paliwowy i wiele, wiele innych koncernów. Skupiamy się na politykach, na tym, że to nie są reprezentanci pojedynczych ludzi, wyborców, ale stają się reprezentantami owych panów właśnie. A w tle gdzieś zostawiamy władzę, która, o której nie jest tak głośno, władzę, która nie budzi tyle emocji, która jest trochę w ukryciu. Ale to jest właśnie prawdziwa dyktatura w Polsce. To jest właśnie prawdziwa władza. Nie politycy, proszę Państwa, nie partia rządząca, nie partia opozycyjna, nie prezydent, nie prezes Rady Ministrów zwany premierem pieszczotliwie, a właśnie sądy. Sądy razem sędziowie, razem z prokuratorami. To oni mają w garści każdego z was. To oni mogą w każdej chwili, bez nawet jakiegokolwiek powodu, was skazać za cokolwiek. W polskim prawie roi się od punktów, które są absolutnym bezprawiem. Zeznania świadków są na przykład traktowane jako dowód w sprawie, czyli każdy może złożyć donos na, na was i to będzie dowód w sprawie. Dwóch świadków to dwa dowody w sprawie. A prokuratorzy specjalizują się nie w dochodzeniu do prawdy, jak powinni, ale prokuratorzy, proszę Państwa, specjalizują się w tym, żeby, żeby zrobić karierę, żeby błyskawicznie awansować, żeby dorobić się pieniędzy waszym kosztem. Z, Niszcząc, niszcząc życie jednostek i całych rodzin. I robią to bezkarnie, tak jak politycy bezkarnie kradną, tak jak w ciągu ośmiu lat miliardy nakradli, tak prokuratorzy i sędziowie bezkarnie bawią się życiem ludzkim. A prokuratorzy do tego, o czym jeszcze praca was nie poinformowała, o czym jeszcze nie wiecie, ale przytoczę też stosowne argumenty już wkrótce. Prokuratorzy zlecają zabójstwa, proszę Państwa, w polskich więzieniach, a polskie więzienia to nie są żadne więzienia. To są obozy tortur, tak naprawdę, gdzie żadne prawa człowieka nie obowiązują. W momencie, kiedy będziecie bez powodu, podkreślam, aresztowani, czy ktoś z waszej rodziny, czy wsadzani, wsadzeni do więzienia, w tym momencie stajecie się niewolnikami, niewolnikami jednego prokuratora, który może z wami zrobić wszystko, po prostu wszystko. Oczywiście oni się będą zasłaniać tym, że to sąd zawsze decyduje o przedłużeniu aresztu, o tym i czy innym gównie, ale to nieprawda, dlatego że sędziowie są podlegli i ulegli prokuratorom w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach w Polsce. Najbardziej niebezpieczną kastą zawsze zresztą była kasta sędziowska i prokuratorska, a teraz to są jawni bandyci, którzy występują, proszę Państwa, no właśnie spokojnie sobie siedzą i występują w roli tego trzeciego. Dlatego, że z jednej strony mamy, mamy społeczeństwo, które coraz bardziej się budzi, coraz mocniej ludzie otwierają oczy. Z drugiej strony mamy polityków najgłośniej występujących jako celebryci wręcz w telewizjach różnych. No więc, no więc będzie przepychanka, z którą partią jaki elektorat sympatyzuje, którą zwalcza, czy wina Tuska, czy wina Wypierdka, czy no to jest, to są igrzyska, igrzyska dla ludu po prostu. Natomiast ten trzeci, ta trzecia władza śpi spokojnie, bo wie, że jest nie do ruszenia. Jeden żurek jej nie zmieni, oczywiście. Zresztą ja mam wątpliwości, czy w ogóle jest dobra wola w koalicji, żeby trwale zmienić, zmienić tą malarię, która toczy kraj od zawsze tak naprawdę. To są najgorsi bandyci, nie politycy, a właśnie sędziowie, prokuratorzy i tak zwane główienka, które do ich statków się przylepiają, czyli komornicy sądowi, urzędnicy skarbowi, syn, syndycy, no i, i całe to towarzystwo razem. To jest prawdziwa mafia, to są prawdziwi bandyci.
No i oczywiście nic się nie zmieni do momentu, kiedy nie zostaną wypierdoleni wszyscy na zbity ryj i zastąpieni sędziami, mężami stanu, którzy będą wybierani przez społeczeństwo, a nie przez polityków. Przecież to jest oczywiste. Jeżeli jakaś opcja polityczna wybiera, mianuje sędziów, jeszcze szumnie błogosławi ich osobiście pan prezydent, taki, siaki, czy inny, czy sutener, czy żyrandol, czy myśliwy, czy jakiś inny chuj. Proszę państwa, to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia, dlatego że taki sędzia potem będzie musiał okazać wdzięczność tym, którzy go mianowali, tym, którzy go błogosławili i będzie na usługach polityków właśnie. Także no, ja liczę oczywiście na to, że przynajmniej, przynajmniej siła przebicia pana ministra Żurka będzie na tyle duża, że, że będzie odpowiadał Ziobro za swoje przestępstwa, że będą może po, pojedynczy inni potwor, inne potworniaki, że odpowiedzą za swoje zbrodnie i przestępstwa, w tym Jarosław Kaczyński. Na to liczę, natomiast nie sądzę, żeby jeden minister Żurek, no to, to jest oczywiście niemożliwe, zmienił cały system sprawiedliwości, a tak naprawdę bezprawia i niesprawiedliwości w Polsce. I nie, nie, nie miejcie poczucia, moi drodzy, że to was nie dotyczy, że poluje się tylko na polityków, poluje się tylko na bardzo bogatych. O nie, nie, nie. Jeżeli prokurator wyczuje krew, jeżeli będzie wiedział, że na waszych plecach może zrobić karierę, to bez żadnych skrupułów niewinnie was wsadzą i osądzą. Tak ten system działa. Życie pojedynczej jednostki nie ma żadnego znaczenia. Złamane życie całej rodzinie nie ma żadnego znaczenia. Polacy od lat zresztą specjalizowali się, proszę Państwa, i specjalizują w tym, żeby wykańczać własnych rodaków dla pieniędzy, dla szmalu. Zdradzą wszystkie ideały, zdradzą wszystkich. I, i od lat to tak funkcjonuje. Można by sięgnąć do kart historii i przeczytać wiele na ten temat, jak to, jak to wyglądało. To nie Żydzi nas niszczą, to nie obce mocarstwa nas gnębiły. My najskuteczniej, my najskuteczniej obcinamy głowy sami sobie. Polak dla Polaka jest najbardziej wilkiem, a nie jakieś obce stworzenia, czy nie jakieś obce nacje. I, i kondensuje się, proszę Państwa, to prawo, o którym mówię, kondensuje się na hyclach ludzkich, bo kimże jest prokurator, jeśli nie hyclem, który poluje, który zniszczy każde życie dla nowego B M W, dla nowego Audi, dla awansu do prokuratury okręgowej. Bez wahania to zrobią. Dlaczego? Dlatego, że nie ma żadnej kontroli nad nimi, dlatego, że nikt ich nie rozlicza, dlatego, że nie ma żadnej instytucji odwoławczej, z wyjątkiem nich samych. Czyli e, możecie pisać skargi na sędziów, możecie pisać zażalenia, możecie składać zawiadomienia do prokuratury o przestępstwach sędziów i prokuratorów, po czym to do nich samych trafia przecież, albo do ich kolegów najbliższych. Więc gdzie jest ta kontrola? Kto tym, kto to kontroluje i w jaki sposób? To jest kpina. To jest największy rak, który toczy Polskę um, od zawsze. I to nie PiS tak naprawdę zrobił. Przed PiS-em to przecież, to, to przecież funkcjonowało bardzo podobnie. I też bym nie wierzył w adwokatów, bo większość z nich czerpie korzyści, proszę Państwa, z tego, że sprawy są przewlekłe, że nie ma jednoznaczności w polskim prawie, że wszystko zależy od przekupnego prokuratora i sędziego. Adwokaci też na tym korzystają i robią gigantyczne majątki. No, oczywiście nie wszyscy, oczywiście jest jakaś mała grupa, która to widzi, która się próbuje temu przeciwstawić, ale jak na razie to bezskutecznie. A Adam, cóż Adam? Adam jest kolejnym przykładem absolutnego bezprawia, kolejnym przykładem złamanego życia, bo tak sobie wymyślił prokurator. Adam to kolejny człowiek, który przesiedział niewinnie pięć lat. I na koniec coś, w co ja wiem, że nie uwierzycie. To wyjdzie za dziesięć, może za kilkanaście lat. To wyjdzie kiedyś na światło dzienne. I, i wtedy być może ktoś odkopie to nagranie i przypomni. I to mianowicie, proszę Państwa, że czterdzieści procent, czterdzieści procent to prawie połowa wszystkich aresztowanych i osadzonych w więzieniach by było osądzonych i aresztowanych i uwięzionych niewinnie. czterdzieści procent to jest prawie połowa. Dlatego właśnie, że jest bezprawie w Polsce, dlatego, że ci ludzie mają immunitety, sędziowie i prokuratorzy, i są absolutnie bezkarni i robią co chcą, dlatego, że na tym systemie zarabiają oni właśnie głównie. A dla pieniędzy zniszczą każde życie. I to robią, proszę Państwa, i to robią codziennie.
I będę od czasu do czasu Wam o tym przypominać. Miłego dnia mimo wszystko.